Gdy Warszawa tonęła w gruzach po wojnie, Bolesław Bierut podejmował gości w Belwederze. Jego kucharze serwowali homary i ryby w galarecie. Tymczasem na wschodzie, w podmoskiewskim Kuncewie, Józef Stalin gościł delegację w swojej daczy, gdzie stoły uginały się od jedzenia i trunków. To były czasy, kiedy komunistyczni dygnitarze, niezależnie od kraju, lubili wystawne przyjęcia. Ale czy to hulaszcze życie nie niosło ze sobą ukrytych konsekwencji dla władzy i społeczeństwa? Wieczorem dwudziestego dziewiątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do daczy Stalina w Kuncewie przyjechała delegacja z Polski. Na jej czele stał Bolesław Bierut, reprezentujący Polski Komitet Wyzwolenia Narodowego, organ posłuszny Kremlowi. Przyjęcie było wystawne, stoły uginały się od jedzenia i różnorodnych trunków. Stalin, znany z szalonych pomysłów, zaproponował toast zgodny z gruzińskim zwyczajem – wypicie całego baraniego rogu wypełnionego winem. Goście posłusznie wykonali polecenie, a potem podobno nie wszyscy byli w stanie utrzymać się na nogach. Wspólne uczty były stałym punktem programu podczas wizyt polskich komunistów w Moskwie. W późniejszych latach nigdy nie brakowało dobrego jedzenia ani drogich napojów wyskokowych. Kawior podawano w półkilogramowych puszkach, a niektórzy uczestnicy bankietów byli najedzeni już po przystawkach. Wśród Polaków prym w biesiadach wiódł premier Józef Cyrankiewicz. Nawet Stalin był pod wrażeniem jego zdolności do picia. Sowiecki dyktator zawsze bacznie obserwował gości, popijając w niewielkiej szklance wino rozcieńczone wodą. Nikt nigdy nie widział go pijanego. Stalin lubił zgadywać temperaturę na zewnątrz. Pomyłka oznaczała wypicie tylu szklanek mocnego trunku, o ile stopni zgadujący się pomylił. Obiady przeciągały się niekiedy do bladego rana. Stalin często wyznaczał Mołotowa na wodzireja, odpowiedzialnego za wznoszenie toastów i rozpijanie gości. Generalissimus od upijania się wolał jednak mięso, które pożerał w ogromnych ilościach. Pozostali komuniści starali się dotrzymać mu kroku, co nie zawsze było łatwe. Obżarstwo było tak duże, że niektórzy raz w tygodniu przechodzili na ścisłą dietę, aby dać odpocząć organizmowi. Podczas uczt Stalin urządzał sobie krótkie pogawędki z gośćmi. Nigdy nie było wiadomo, w którą stronę powędruje rozmowa, ani czy za chwilę dyktator nie oznajmi, iż stracił do danej osoby zaufanie. Cyrankiewicz opowiadał, że podczas jednej z takich pogawędek myślał tylko o tym, aby jego łysina nie zaczerwieniła się ze strachu. Stalin mógłby przecież wyciągnąć z tego powodu niewłaściwe wnioski, stwierdzając, że Polak coś przed nim ukrywa. Działacze z Polski naśladowali sowiecki wzorzec. Gdy dwudziestego czwartego lipca w Warszawie doszło do spotkania między komunistami a przedstawicielami rządu londyńskiego, gospodarze, czyli członkowie Polskiej Partii Robotniczej, urządzili kolację godną bankietów organizowanych u Stalina. Na stole znajdowały się dwie ogromne misy z kawiorem, butelki z wiadomą zawartością oraz półmiski z mięsem i sałatki.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku Warszawę odwiedził były prezydent Stanów Zjednoczonych Herbert Hoover. Amerykanin był przerażony skalą zniszczeń. Po wspólnym obiedzie z komunistami Bierut zaprosił go na obiad do Belwederu. Kiedy wszyscy zasiedli przy stole, gospodarze zaczęli zachwalać serwowane polskie wino. W tej sytuacji Amerykanie zgodzili się, aby obsługa nalała im po kieliszku polecanego trunku. Tymczasem napój, który miał smakować niesamowicie, okazał się czymś kompletnie niepijalnym. Hoover po kilku kurtuazyjnych toastach stwierdził, że Polacy chcą go otruć i zarządził wcześniejszy wyjazd. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku tak zwany Sejm Ustawodawczy mianował na stanowisko prezydenta Bolesława Bieruta. Choć oficjalnie był bezpartyjny, było jasne, że jest zaufanym człowiekiem Stalina. W Warszawie, w Belwederze, gdzie rezydował, gotowali mu najlepsi kucharze w kraju, przygotowując mu i jego gościom wymyślne dania. Podczas obiadów na stole pojawiał się kawior, łososie, a nawet homary. Bierut nie był wielkim smakoszem. Miał problemy z wątrobą i żołądkiem. Unikał zakrapianych zabaw, choć dużo palił. Nie oznacza to jednak, że w jego siedzibie nie było wysokoprocentowych trunków, również tych z zachodu. Wśród gości dużą popularnością cieszyły się produkty sprowadzone z Francji. Gospodarz, ponieważ ich nie pił, często wypytywał, jak smakują. Wolał mleko, twierdząc, że łagodzi refluks, który stale mu doskwierał. Z czasem uległo to jednak zmianie. Presja Kremla i życie w ciągłym napięciu sprawiły, że coraz częściej zaglądał do kieliszka. Dołączył tym samym do szerokiego grona osób w partii zmagających się z podobnym problemem. Libacje urządzali zarówno wysoko postawieni dygnitarze, jak i ci niższego szczebla. Szczególnie mocno pijaństwo działaczy Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej rzucało się w oczy w mniejszych miejscowościach. Zwykłym ludziom nie podobało się, że władza należy do nieodpowiedzialnych i zdemoralizowanych osobników. Dochodziło do skandalicznych sytuacji. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku sekretarz Komitetu Gminnego w Karniewie obok Warszawy wrzeszczał na mieszkańców, że oto nastały czasy czerwonego faszyzmu. Nie byli go w stanie uspokoić nawet milicjanci, których zwyzywał, gdy próbowali go zatrzymać. W fabryce wyrobów bakelitowych w Łodzi jeden z działaczy biegał po zakładzie, wymachując rewolwerem. Jednocześnie nie wszystkim aż tak mocno to przeszkadzało. Niektórzy uważali, że człowiek mający takie słabości, szczególnie u steru władzy, to gwarancja szybkiego załatwienia sprawy. Wystarczyła łapówka w postaci butelki z wiadomą zawartością. Tymczasem każda okazja do świętowania była dla funkcjonariuszy Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej odpowiednia. Najhuczniej obchodzone było oczywiście Święto Pracy, czyli pierwszego maja.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku w Fuścimowie, niedaleko Lublina, miejscowa elita zamiast na pochód zabrała się furmankami do restauracji, aby wcześniej rozpocząć zabawę. Lokalni działacze tym samym zabrali środek lokomocji dzieciom, które miały pojechać na wiec w Ostrowie Lubelskim. A co w tej sprawie zrobiła milicja obywatelska? Niewiele. Zależy jak na to spojrzeć, bo w sumie i bardzo wiele. Wśród biesiadników miejscowy komendant był. Mocno zakrapiane były też imprezy sylwestrowe. Nie wszystkim udawało się dotrwać do północy. Aby zapewnić sobie stały dopływ trunków, działacze partyjni zbierali też haracze. We wsi Wólka Jagielczyńska, niedaleko Rawy Mazowieckiej, pierwszy sekretarz Komitetu Gminnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej regularnie pobierał po tak zwanej ćwiartce od tamtejszego sołtysa. Ten z kolei robił to samo, pobierając taki haracz od swoich mieszkańców. Libacje urządzane były również w lokalach partyjnych. Między podbitymi działaczami często dochodziło do awantur. Co roku miało miejsce co najmniej kilkaset pijackich incydentów z udziałem działaczy partyjnych. Niektóre z tych sytuacji kończyły się zwolnieniami i utratą stanowisk. Dotyczyło to szczególnie osób, które nie miały wysoko postawionych przyjaciół. Wiele spraw zostało po prostu zamiecione pod dywan. Choć w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku Komitet Centralny Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej wydał specjalny komunikat przestrzegając towarzyszy przed publicznym upijaniem się, ponieważ może to skutkować usunięciem z partii, przez lata, nawet w czasach późniejszych, pijaństwo stanowiło drugą po nadużyciach finansowych przyczynę wydalenia z Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Na szczycie tej moralnej degrengolady stał Bolesław Bierut, który dbał tylko o to, aby zadowolona była Moskwa. To zresztą zapewniało mu dostatnie życie. Do dyspozycji miał nie tylko Belweder, ale też willę przy ulicy Klonowej w Warszawie, a także pałacyk w Natolinie oraz rezydencję w Konstancinie. Regularnie odwiedzał też kurorty, a w tym Sopot, a także Krynicę Morską. Propaganda przekonywała jednak, że to skromny i dobry gospodarz. O tym, jak naprawdę wygląda jego życie, poinformował Polaków w audycjach Radia Wolna Europa podpułkownik Józef Światło. Ten wieloletni, wysoko postawiony funkcjonariusz Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku podczas podróży służbowej do Berlina Wschodniego uciekł na zachód. Rewelacje Światły podkopały pozycję Bieruta, co negatywnie odbiło się na jego zdrowiu. Powoli zabijał go stres, rozwijała się choroba nerek i miażdżyca. dwunastego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku Bierut zmarł w Moskwie po zawale serca.
Jego następcą został Władysław Gomułka, który kilka lat wcześniej został zamknięty w więzieniu z powodu oskarżeń o tak zwane odchylenie prawicowo-nacjonalistyczne. Komunista sprzeciwiał się bowiem kolektywizacji wsi, twierdząc, że to rozwiązanie nie sprawdzi się w polskich warunkach. Po latach, gdy Stalina już nie było, a Chruszczow zaczął krytykować swojego poprzednika, to on stał się w Polsce symbolem ofiar reżimu i na fali odwilży głównym kandydatem do przejęcia władzy po Bierucie. Choć Moskwa początkowo nie była zachwycona takim rozwiązaniem, to po bezpośredniej wizycie w Warszawie Chruszczow ostatecznie zgodził się, aby Gomułka stanął na czele P R L. Chruszczow i Gomułka potem spotykali się jeszcze wielokrotnie. Różniły ich temperamenty. Podczas wspólnych uczt Chruszczow po kilku kieliszkach stawał się wodzirejem, wznosząc toasty i opowiadając sprośne dowcipy. Historyjki o puszczaniu bąków i załatwianiu swoich potrzeb fizjologicznych należały do tych mniej krępujących dla otoczenia. Ciężko powiedzieć, czy uczestników zabaw faktycznie jego opowieści bawiły, natomiast być może dmuchając na zimne, aby nie narazić się przywódcy, po każdym dowcipie prawie wszyscy pokładali się ze śmiechu. Prawie, ponieważ tego zachwytu nie podzielał Gomułka. Tymczasem Chruszczow podczas posiłków był nieokrzesany. On nie tyle jadł, co pożerał wszystko, co było na stole. Zdecydowanie nie był smakoszem, ale sowieccy towarzysze przyjeżdżali do Polski nie tylko, aby zjeść, ale też na polowanie. Goście z Moskwy najczęściej przyjeżdżali do ośrodka w Łańsku pod Olsztynem. pięćdziesiąt hektarów wydzielonych lasów dawało towarzyszom nadzieję na udane łowy. Przez lata pojawili się tam między innymi Chruszczow, Breżniew, premier Aleksiej Kosygin oraz sowieccy ambasadorowie w Polsce. Przyjeżdżali tam również przywódcy innych państw demokracji ludowej. Gomułka zdecydowanie nie miał pogodnej natury. Rzadko się uśmiechał, traktował ludzi instrumentalnie. Gdy państwo nie działało sprawnie, a problemy się piętrzyły, po prostu wybuchał złością, wyżywał się na swoich współpracownikach. Biesiadując z sowieckimi towarzyszami, odstawił kieliszek po kilku toastach, co nie zawsze było dobrze odbierane przez gości ze wschodu. Inaczej było w przypadku premiera Cyrankiewicza, który przez lata był głównym partnerem dla odwiedzających Polskę Sowietów. Potrafił być dowcipny, nigdy nie odmawiał. Negatywne poglądy Gomułki na temat zakrapianych zabaw znajdowały odzwierciedlenie w jego przemówieniach. Przeciwników oskarżał o urządzanie libacji i pijaństwo. Tymczasem ten problem dotyczył również i jego środowiska politycznego. Zamknięte przyjęcia ciągle odbywały się w partyjnych gabinetach oraz dyrektorskich biurach przedsiębiorstw. Stale jednak wszelkie wypadki, do jakich dochodziło w związku z tym procederem, były skrzętnie ukrywane. Wraz z pogarszającą się sytuacją w kraju, komunistyczni dygnitarze coraz częściej ze swoimi wystawnymi przyjęciami zaczęli ukrywać się przed społeczeństwem.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku bankiet związany z otwarciem zapory na Solinie odbywał się na strychu piekarni, do której mieszkańcy nie mieli wstępu. Gdyby zobaczyli, co tam się dzieje i jak bawi się władza razem z dziennikarzami, wówczas mogliby się mocno zdenerwować, bo czego tam nie było. Na talerzach leżały kiełbasy, szynki, produkty z drobiu, ryby w galarecie i majonezie. Stały też butelki z wodą mineralną i nie tylko. Formalnie jednak władza walczyła z problemem alkoholowym. W latach sześćdziesiątych, aby odzwyczaić Polaków od alkoholu, ruszyła produkcja soków owocowych, które miały być równie orzeźwiające i przede wszystkim bezalkoholowe. Pomysł się jednak nie sprawdził, ponieważ soki często były droższe. W tym czasie w polskim społeczeństwie powszechny stał się obraz działacza, który albo pije, albo kradnie, albo bawi się na koszt państwa, a czasem nawet wszystko jednocześnie. W Polakach narastała więc frustracja, która co jakiś czas, mniej lub bardziej, dawała swój wyraz. Po kolejnych wydarzeniach w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku władzę stracił Władysław Gomułka. W Gdyni wojsko otworzyło ogień do robotników, czyli do tej grupy społecznej, której interesy miała rzekomo zabezpieczać władza. Poza tym szerzyła się korupcja i nepotyzm. Do społeczeństwa docierały kuriozalne informacje potwierdzające tezę, że krajem rządzą alkoholicy i degeneraci. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku na wysypisku śmieci w Łańcucie odnaleziono ciało lokalnego przewodniczącego Rady Narodowej. Jak ustalili śledczy, Denat, kompletnie pijany, zsunął się z ławki na jednym z osiedli i wpadł do zsypu na śmieci. Partia potrzebowała nowego otwarcia. Osobą, która miała zmienić jej wizerunek, był nowy pierwszy sekretarz Edward Gierek. Wysoki, składnie wypowiadający się i pełen energii działacz otrzymał od Polaków kredyt zaufania, podczas gdy on sam zaciągnął kredyty za granicą, aby spełnić składane rodakom obietnice lepszego życia. Wkrótce Polakom faktycznie zaczęło żyć się lepiej. W sklepach było wszystko, czego potrzeba, a po ulicach zaczęło jeździć coraz więcej aut. Co do nałogów, to Gierek był abstynentem, nie lubił też towarzystwa pijących osób. Równocześnie w Polsce rosła liczba sklepów monopolowych. Jednocześnie w związku z faktem, że w Szwecji drastycznie ograniczono sprzedaż napojów wysokoprocentowych, coraz więcej Skandynawów przypływało na zakupy do Polski. jedenastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku Polskę odwiedził najważniejszy człowiek w bloku wschodnim, czyli Leonid Breżniew. Plan jego wizyty został dopięty niemal na ostatni guzik. Organizatorzy zdawali sobie sprawę z faktu, że ich gość w tym czasie rzadko bywał trzeźwy. Kamerzyści reżimowej telewizji zostali poinstruowani, aby z ich ujęć nie wynikało, że Breżniew może być pod wpływem. Już z samolotu przywódca Z S R R wysiadł kompletnie pijany. Na dole czekało na niego auto z otwartym dachem. Breżniew nie usiadł jednak z tyłu. Zamiast tego przegonił kierowcę i złapał za kierownicę. Zajął właściwe miejsce dopiero po kilku prośbach ze strony zestresowanego Gierka.
Jego przyjazd w kolejnym roku był niewiele mniej wyskokowy. Tym razem po opuszczeniu samolotu zamiast do czarnej limuzyny wsiadł do wojskowego gazika i kilka razy objechał komitet powitalny z Gierkiem na czele. Następnie zatrzymał się, wysiadł i ucałował pierwszego sekretarza Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, zachwalając pojazd, na którym przed chwilą się przejechał. Jego pijackie wybryki w Polsce bynajmniej się nie skończyły, ponieważ obrady Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, na które został zaproszony, nie były dla niego interesujące. Poprosił obsługę o butelkę z wiadomą zawartością. Po wypiciu trzech szklanek wstał z miejsca i zaczął kręcić się po sali obrad, głośno zagadując do pozostałych komunistów. Co z tego, że w tym czasie wygłaszane były kolejne przemówienia? Jednak dopiero to, co wydarzyło się ósmego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku podczas szóstego zjazdu Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, przeszło do historii. Podczas gdy Gierek wygłaszał mowę powitalną zza prezydialnego stołu, nagle z miejsca w pierwszym rzędzie poderwał się towarzysz Breżniew i chwiejnym krokiem wszedł na mównicę. Nie zważając na przemawiającego komunistę, zaczął bełkotać do swojego mikrofonu, orientując się jednak, że ten jest wyłączony. Gierek tymczasem udawał, że wszystko przebiega normalnie, kontynuując swoją mowę. Jednak i Breżniew nie zamierzał rezygnować. Stale stukał w mikrofon, licząc na to, że w końcu ktoś go uruchomi. Gdy pierwszy sekretarz Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej zakończył przemawiać, orkiestra zaczęła grać międzynarodówkę, a Breżniew zamiast zejść z mównicy, zaczął dyrygować stojącym przed nim aktywem partyjnym. Następnie pokazał wszystkim zegarek, informując, że pochodzi z N R D. Zarówno polscy, jak i sowieccy uczestnicy tamtych zdarzeń zaprzeczali potem tezie, że Breżniew był wtedy pijany. Jego zachowanie tłumaczyli zażywaniem leków, które miały uśmierzać ból kręgosłupa oraz głowy. Następnego dnia Breżniew pojawił się w sali kongresowej. Podobno mijających go komunistów wypytywał, ile ich zdaniem waży. Był dziwnie pobudzony. Wielu działaczy było przerażonych tym, co widzieli. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku Breżniew, wygłaszając przemówienie, również wzbudzał pewne wątpliwości co do swojego stanu. Tymczasem przyjęcia były stałym elementem aparatu władzy w P R L. Na Śląsku krążyły legendy o tym, ile zjeść i wypić potrafi wojewoda Jerzy Ziętek. Co roku odwiedzali go przyjaciele, emerytowani generałowie z Z S R R. Podobno żadnemu z nich nigdy nie udało się dotrzymać mu kroku podczas wznoszenia kolejnych toastów. Mimo że Gierek oferował nową jakość rządzenia, to nadal, szczególnie lokalnie, aby cokolwiek załatwić, należało żyć w zgodzie z aparatem partyjnym, a to oznaczało między innymi wspólne zabawy i przyjęcia. Dlatego władza zapowiedziała, że wkrótce oczyści partię z działaczy prowadzących zbyt rozrywkowy tryb życia.
Tylko w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku z partii za różne ekscesy wydalone zostały tysiąc siedemset sześćdziesiąt trzy osoby. Tyle, że władza pozostawała zdeprawowana. Komuniści defraudowali publiczne pieniądze, inwestując na przykład w prywatne wille. Ludzie władzy i ich znajomi mieli łatwiej z otrzymaniem talonu na auto lub inne towary. Miarą sukcesu społecznego było wśród kobiet posiadanie futra, a mężczyzn samochodu. W domach sympatyzujących z władzą osób częściej pojawiała się Coca-Cola oraz pomarańcze i banany. Ważne było też to, jaką butelkę postawiło się na stole podczas przyjęcia. Tymczasem kadry zarządzające krajem zaglądały do kieliszka również podczas spotkań w Komitecie Centralnym. Niektórzy opuszczali obrady, nie mogąc utrzymać się na nogach. Sytuacja partyjnej wierchuszki zaczęła się psuć już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, gdy Politbiuro ogłosiło wprowadzenie podwyżek między innymi na benzynę i komunikację autobusową. Każdy kolejny rok stawał się trudniejszy. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku doszło więc do pierwszych strajków. Poziom życia Polaków zaczął się stopniowo pogarszać. Tymczasem wnioski z wizyt były często absurdalne. Podczas narady w Komitecie Centralnym w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku na temat następnej pięciolatki partyjni dygnitarze stwierdzili, że dochód narodowy związany z produkcją alkoholu w ciągu lat powinien wzrosnąć dwukrotnie. To oczywiście wiązało się z potężnym zwiększeniem produkcji napojów wysokoprocentowych. Kiedy jeden z obecnych na spotkaniu profesorów stwierdził, że nie brzmi to jak dobre rozwiązanie, w odpowiedzi usłyszał od premiera Piotra Jaroszewicza, który wznosząc toast oznajmił, że nie można Polakom wszystkiego odbierać. Takie podejście sprawiło, że Polska pod koniec lat siedemdziesiątych była w tragicznej sytuacji gospodarczej. Dni Gierka wydawały się być policzone. Kropką nad i była fala strajków, która przetoczyła się przez Polskę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Atmosfera kolejnej porażki systemu udzielała się aparatowi partyjnemu. Czy upadek władzy ludowej był nieunikniony, czy też można było uratować system, gdyby partyjni dygnitarze zmienili swoje przyzwyczajenia i zaczęli naprawdę dbać o los obywateli?